W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, w tym szczególnym dniu, w którym wspominamy Twoje ukoronowanie, klękam przed Tobą w największym uwielbieniu. Wierzę, że przez Twoje boskie macierzyństwo zostałaś wyniesiona ponad wszystkie stworzenia. Jesteś Królową aniołów i wszystkich świętych, Królową nieba i ziemi, Królową nas wszystkich. Pani, wiem, że mimo Twojej wielkiej godności nadal mogę traktować Cię jak matkę, zawsze pełną miłości, miłosierdzia i wybaczenia. Wiem, że na Ciebie zawsze mogę liczyć. Maryjo, dziś zawierzam się Twojemu panowaniu. Moim wielkim pragnieniem jest, by koronować Cię codziennie moją miłością i dobrymi uczynkami. Pragnę, by wszystkie moje myśli, słowa i uczynki były przepełnione Tobą. Błagam, króluj w moim życiu. Nieustannie przywołuj mnie do siebie. Czuwaj nad moją duszą. Wiem, że Tobie mogę zaufać bezgranicznie. Królowo, Twoje życie zostało zwieńczone tak pięknym celem, dotarciem do Bożego Królestwa i jeszcze większym zbliżeniem do Boga i Twojego Syna. Błagam, prowadź mnie przez wszystkie dni mojej ziemskiej wędrówki. Pomóż mi zawsze być gotową na spotkanie ze Zbawicielem. Oddaję Tobie całe moje życie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!